Proszę Państwa, w mojej archidiecezji, z której pochodzę, to znaczy wrocławskiej, konkretnie we Wrocławiu, jest taki emerytowany i bardzo zasłużony biskup, który nazywa się Józef Pazdur. Otóż ten ksiądz biskup jest słynny z tego, że, tak oni mówią, wszystkie kazania opierał na trzech słowach. Proszę, dziękuję, przepraszam. Tak mu się to składało do różnych kontekstów i różnych tekstów i z tego jest znany. A ja dzisiaj chcę powiedzieć na zasadzie pewnej analogii. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję Panu Bogu za to, że pozwolił mi tutaj służyć po kapłańsku w tym miejscu i dla tych, którzy tutaj przychodzili i przychodzą. Drugie dziękuję to słowo skierowane do kapłanów, z którymi mogłem spotykać się w tym zaszczytnym kontekście krzyża. Ojcu Jerzemu dziękuję szczególnie, bo jest tu obecny, ale i pozostałym kapłanom, których tutaj dzisiaj nie ma. I w końcu trzecie dziękuję wszystkim tym, dzięki którym mogę to słowo dziękuję dzisiaj wypowiedzieć. Czyli wszystkim tym, którzy tutaj przychodzili, przychodzą i będą przychodzić na to miejsce pamięci, prawdy i nadziei, aby kontynuować to największe dobro tego miejsca, jakim jest codzienna modlitwa. Proszę Państwa, czuwajmy. Czuwajmy bardzo. Uważajmy na tych ludzi, którzy zaraz po modlitwach zaczynają dyskusję na swój własny, egoistyczny temat, na temat jakiejś tam świeczki przekrzywionej, na temat flagi krzywej, na temat tamte, żeby rozproszyć, co było dobrego. Uważajmy na tych ludzi, bo to są ludzie niebezpieczni. Ocalmy największe dobro tego miejsca, codzienną modlitwę, jak najmniej dyskusji o nas samych i naszym nosie. Sprawy ważne nas tu gromadzą. Krzyż, ofiary tragedii smoleńskiej, Kościół i Polska. To jest nasza teraźniejszość i nasza przyszłość. Proszę Państwa, jeżeli ktoś nie słuchał wczoraj audycji, która odbyła się dzięki Państwu, dzięki Waszej obecności tutaj, dzięki Waszej modlitwie, jest już do odsłuchania na stronie internetowej Radia Maryja. Będzie link podany także na mojej stronie internetowej. 4 tematy związane z modlitwą za Polskę. To zostawiam Państwu jako program.
Program. Czyste serce. Centralne miejsce krzyża w życiu publicznym, w sercu i na ołtarzu, tak jak papież Benedykt XVI czyni. Postawa klęcząca przed Bogiem, szczególnie podczas przyjmowania Komunii Świętej oraz modlitwa w miejscach publicznych. Odważnie, bo jesteśmy u siebie. Proszę Państwa, ja tutaj zostaję. Zostaję dzięki stronie internetowej, jednej i nie tylko jednej. Adresy mam tutaj, chętnie rozdam, kto by jeszcze nie miał. Przekazujmy te adresy także dalej, są na małych bilecikach. Wchodźmy i odwiedzajmy, tam dobre słowo niejednokrotnie Państwo znajdą w najbliższych dniach i tygodniach. I zostaję z Państwem także w tej książce, która jest owocem Państwa obecności i modlitwy tutaj. Książka nosi tytuł W blasku krzyża. Jest do nabycia w księgarni naszego dziennika, w głównej księgarni naukowej, tu przy Krakowskim Przedmieściu oraz przynajmniej w 5 księgarniach internetowych, do których linki znajdą Państwo na mojej stronie internetowej. Warto od czasu do czasu jakieś słowo z tej książki przeczytać. Te słowa niosą dobro. Kończę słowami świętego Pawła. To będzie takie słowo już na pożegnanie. Słowa z listu do Filipian. Drugie imię to Paweł, więc proszę to odczytać też jako słowo świętego Pawła, z którym się w pełni utożsamiam, także odczytując je do Państwa tutaj zgromadzonych. Z rozdziału pierwszego listu do Filipian, werset od 27 i następne. Wysłuchajmy w skupieniu. Na tym zakończę.
Tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej, abym ja, czy to gdy przybędę i ujrzę was, czy też będąc z daleka, mógł usłyszeć o was, że trwacie mocno w jednym duchu, jednym sercem walcząc wspólnie o wiarę w Ewangelię i w niczym nie dajecie się zastraszyć przeciwnikom. To właśnie dla nich jest zapowiedzią zagłady, a dla was zbawienia i to przez Boga. Wam bowiem z łaski dane jest to dla Chrystusa, nie tylko w Niego wierzyć, ale i dla Niego cierpieć. Życzę wszystkim dużo oleju w głowie. Wiemy, o co chodzi. Błogosławieństwa Bożego udzielam dla nas tu zgromadzonych, dla naszych rodzin i wszystkich, którzy łączą się z nami w tej godzinie modlitwy za Polskę. Dominus vobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Bóg zapłać. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże. Chciałem jeszcze słowo serdecznego podziękowania skierować do pana doktora Krajskiego z małżonką. Bardzo się cieszę, że państwo są z nami. Dzięki panu doktorowi powstała książka pod tytułem W blasku krzyża. Świadczy o tym, że mnie mobilizował nieraz, że trzeba to wydać. Bóg zapłać. Dziękuję za wszelkie dobro i współpracę i nagłaśnianie sprawy obrony krzyża. Zapłać. Szczęść Boże.